Czołem wszystkim. Tym razem recenzja takiego małego cudaka. Jest to kompas z karabinkiem firmy Silva. Jeśli ktoś zna tą firmę, to wie, że robią zajebiste kompasy. No wiadomo, droższe niż ta chińszczyzna, ale w ogóle bez porównania jakość. To akurat ten kompasik kosztował jakieś 4 dychy około. Pyk. Co jest w nich najlepsze w porównaniu ze chyba wszystkimi innymi, jakie do tej pory testowałem? Igła łapie po prostu temat, można chwila, moment, chwila, moment i mamy kierunek. Wiadomo, nie jest to kompas mapowy, którym sobie ogarniamy kierunek, wytyczamy jakieś tam marszruty, tylko taki, że w marszu spoglądamy i wiemy mniej więcej, czy idziemy w tym kierunku, czy gdzieś tam nie zbaczamy. Ten karabinek, taka, widać, jakaś taka, nie wiem, liliowa, <laughs> różowa ta wstawka, nie wiem, to można sobie zawsze inny jakiś ten karabinek dorobić. I fajna, poręczna rzecz, nie wiem, jak ma się jakieś pasoszelki, można to sobie do szelek przypiąć, tak żeby mieć to pod ręką, czy do plecaka, jak jakieś deringi. Po prostu się idzie, podnosimy to w chwilę łapie po prostu. No igła prawie stoi w miejscu, tak? Możemy tu się miotać i wiemy, dokąd iść. Polecam, polecam, polecam. Trochę droższy, można za to kupić 3 inne jakieś chińskie kompasy, ale jak dla mnie nie warto, warto jest kupić tego wariata, bardzo polecam. W ogóle wszystkie kompasy firmy Silva. Trzymajcie się, do następnego razu.